Głównym fachowcem tutaj jest pan dyrektor Zata, który myślę, że większość z Państwa go zna. ósmego kwietnia tego roku Zarząd Województwa przyjął Regionalny Program Operacyjny, skierował go do Ministerstwa Rozwoju i Infrastruktury i do Komisji Europejskiej. W tej chwili Komisja Europejska ma około trzech miesięcy na wniesienie uwag, czyli pod koniec czerwca spodziewamy się, że spłyną uwagi, natomiast my mamy na negocjacje do września. We wrześniu Regionalny Program Operacyjny powinien być, być zatwierdzony. Równolegle będą trwały uszczegółowienia tego programu i myślę, że to najbardziej Państwa, Państwa interesuje. Czyli tak naprawdę aplikacje do nowego rozdania będą w pierwszym kwartale dwa tysiące piętnastego roku.
Proszę panią ochronić, bo
Jeżeli chodzi o... Generalnie mamy Z I T-y, wrocławski, jeleniogórski i wałbrzyski i pozostałe obszary my w kontrakcie terytorialnym, różne rzeczy, kontrakcie dolnośląskim, przepraszam, różne, różne nazwy są i O S I, a więc obszary strategicznej interwencji w przypadku państwa jest to zachodni obszar interwencji lub śląsko-łużycki obszar interwencji. Na ten kontrakt jest, takich obszarów jest pięć, czyli mamy trzy Z I T-y, pięć te, obsz-, tych obszarów i początkowo zakładaliśmy, że na ten kontrakt dolnośląski będzie około trzystu milionów euro. Natomiast w tej chwili jest czterysta milionów euro, a więc o sto milionów euro więcej na obszar, którym, o którym mówimy, a więc tam, gdzie Państwo zadeklarowali swoją przynależność, to jest około siedemdziesiąt milionów euro, czyli około dwieście osiemdziesiąt milionów złotych. Natomiast jeżeli będzie bardzo dobry projekt pozakonkursowy, będziecie Państwo wnioskować o, o przyjęcie go jako projektu pozakonkursowego, a będzie bardzo istotny z punktu widzenia rozwoju regionu, rozwoju województwa dolnośląskiego, to taki projekt może być realizowany nie uszczuplając tych pieniędzy, o których wcześniej, wcześniej yy, mówiłem. Yy, Jest jeszcze dosyć istotna informacja, że nawet ci, którzy nie należą czy do stowarzyszenia, czy w tej chwili to jest stowarzyszenie, tak? Do, czy nie są w ramach porozumienia, również mogą z tego obszaru aplikować do tych środków. Natomiast chciałem też pochwalić, że To, że tą pracę, którą żeście wykonali, to, że jesteście razem, będzie na pewno łatwiej ustalać, szczególnie te projekty albo bliźniacze, a więc będzie można je zintegrować i, i wtedy łatwiej je i przeprowadzić, i realizować. A poza tym myślę, że w ramach tego porozumienia łatwiej będzie dogadać się co do projektów na obszarach dwóch gmin, a jednokrotnie dwóch czy trzech powiatów. To jest również bardzo, bardzo istotne. Ja bym tyle, gdyby były pytania jakieś dodatkowe do mnie, ewentualnie szczegółowe, to już raczej do dyrektora Zateja. Jest również marszałek Jerzy Michalak, więc gdyby były pytania związane z drogownictwem lub Wojewódzką Służbą Zdrowia, no to tutaj również te, te